Cześć wam, dzisiaj jam jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Duskers, w serii, która nazywa się Epic Overview. Jest to seria, w której zajmujemy się grami dawanymi nam za darmo przez Epic w Epic Games Store i w tym tygodniu jest to jedna gra, przynajmniej na razie, i jest to właśnie Duskers. Jest dostępny od minionego czwartku do najbliższego czwartku, drugiego marca. Link macie na dole w przypiętym komentarzu i gdy będziecie odbierali ten tytuł za darmo, będzie mi niezmiernie miło, jeżeli użyjecie mojego taga kreatora Wizzu Epic, wspieracie mnie w ten sposób. Gierka wygląda dziwnie, do tego przejdziemy zaraz, ale to jest osiem dych, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zawsze osiem dych w kieszeni, nawet jeżeli za dużo w ten produkt nie zagracie. W nadchodzącym tygodniu czekać na was będzie Rise of Industry i jest to gra, która będzie dostępna od drugiego marca do dziewiątego marca od siedemnastej do siedemnastej oczywiście zapewne, więc jeżeli do drugiego marca do godziny siedemnastej wbijecie na stronę Duskers od Epica, to możecie ten tytuł przygarnąć za darmo. Z czym się je Duskers? Jest to gra, która wyszła osiemnastego maja dwa tysiące szesnastego, producentem jest Misfit Attic i wydawcą również Misfits Attic jest. Jeżeli rozejrzycie się w internetach, to ma bardzo pozytywne recenzje, na takim Steamie ostatnich recenzji jest tylko osiemnaście, ale są bardzo pozytywne i wszystkich łącznie tych recenzji jest tysiąc osiemset osiemdziesiąt, prawie dwa tysiące bardzo pozytywnych recenzji, więc to powinno nam coś powiedzieć, aczkolwiek nie mówi nam to aż tyle, ile by się można było spodziewać, bo jest to bardzo nietypowy tytuł. Kim i z czym mamy tutaj do czynienia? Gramy jako drony, czy właściwie osoba zarządzająca dronami zdalnie, mamy bardzo ograniczone pole manewru i tak jakby widzimy z góry co, gdzie, jak się dzieje, przesuwając komendami wszystko naokoło, więc jeżeli chodzi o fabułę, za twórcami jesteśmy pilotem dronów wysyłanych na różne statki, które mają swoje problemy techniczne. Jesteśmy tam wysyłani, żeby ponaprawiać te problemy techniczne, poradzić sobie z zagrożeniem, odzyskać jakiś tam skrap czy inne rzeczy, które na tych statkach może być i wrócić w jednym kawałku, nie tracąc żadnych dronów. Ogólnie wysyłają nas na cmentarzysko kosmicznych statków, żebyśmy mogli obrabować tyle, ile się da. Jeżeli chodzi o grywalność, to um, jest to praktycznie gra tekstowa. Mamy bardzo uproszczoną grafikę, więc widok jest aha, minimalistyczny bardzo, ale naszymi dronami, naszymi robocikami na kółkach, bo mam wrażenie, że to są roboty na kółkach, a nie latające drony. Mówiąc teraz drony, to się kojarzy jednoznacznie. Sterujemy nimi za pomocą komend z konsoli z komendami, więc wpisujemy, że na przykład nawigacja jednego drona o nazwie jeden, ten, który jest pierwszym, do pokoju tam dwa, czyli R dwa i ten dron sobie jedzie, albo możemy przejąć we władanie bezpośrednio tego drona i strzałeczkami sterować nim do drugiego pokoju, gdzie też jeżeli wchodzimy w interakcję z niektórymi przedmiotami, to trzeba wjeżdżać z komendami, czyli jak jest jakiś bajzel, syf rozwalony i coś z tego jest do wydostania, to te skrapsy trzeba tam odpowiednią komendą gather i zgarnąć i mamy to i możemy wracać. Zabiorą nas wtedy na statek matkę i jest to rozwiązane. Kojarzy mi się to z tym, co mieliście na futurystycznych ekranach w filmach science fiction z lat osiemdziesiątych. Jak tam pokazywali, co gdzieś się dzieje, nie, że to jest zdalnie, więc nie mamy kamery, ale jest tu pokazany taki render mniej lub bardziej. No to jest właśnie tego typu motyw. Więc przechodząc dalej do sterowania, jest tekstowe.
Większość wykonujemy komendami. Mi się to skojarzyło z modami, głównie ze względu na to, że ostatnio coś o modach odgrzebywałem i zresztą gadaliśmy o modach na streamie. Jednym i drugim, więc trochę tego gadania było. Jeżeli chodzi o ten produkt, wszystko jest robione komendami, poza możliwością wskoczenia w jednego drona, żeby strzałeczkami pojeździć, co nie jest najbardziej efektywne, bo tam dalej jak w grze zaczyna się dziać, to musicie walić komendy do kilku dronów jednocześnie, a skakanie między nimi i sterowanie bezpośrednio trwa dłużej, bo tutaj sterujecie każdy zakręt, a tam wydajecie komendę, ty jedziesz tam i on sobie tam jedzie. Trzeba tylko synchronizować, żeby drzwi były odpowiednio zasilane, żeby móc je otwierać, zamykać, żeby te złe elementy się nie przedostały dalej. Jakiś taki drobny vibe aliensów czy coś? Może, może troszkę. Więc jest tego dużo, jeżeli chodzi o sterowanie nietypowe. To może bawić niektórych, może bawić bardzo. Jeżeli chodzi o strefę wideo, to no cóż, widzicie, jest to trzy D, którego za bardzo nie widać. Bardzo mało elementów jest w pełni oteksturowanych, właściwie nic nie jest w pełni oteksturowane. Jesteśmy tak jakby w przestrzeni trójwymiarowej, ale symuluje ona brak wizji, który jest na tych ekranach ze starych filmów science fiction, więc oprawa wideo jest świetna w tym, co robi, ale to nie jest ani porywające, ani ciekawe, więc z perspektywy takiego zjadacza chleba, nie wiem, genshinowego czy Skyrimowego, patrzenie na ten produkt to jest takie, a co ja, czego ja tutaj szukam w ogóle? Jeżeli chodzi o strefę audio, jest dokładnie tak samo, totalnie minimalistyczna, nie każdemu podejdzie, to brzmi jak sprzęt z lat osiemdziesiątych, jakieś taśmy, kasety, coś tam w tle chodzące, szurające, mówimy o czymś takim. Jeżeli chodzi o bugi, gram zbyt krótko, żeby się na nie natknąć. Jeżeli chodzi o plusy i minusy, jest to gra świetna, idealna dla bardzo wąskiego grona odbiorców. Jeżeli Was zaciekawiło to, co widzicie, jeżeli koncepcja sterowania przestrzenią za pomocą komend jest czymś, co Was jara, to możecie w tej grze się bawić fantastycznie. Dla większości ludzi wszystko tutaj wymienione jest na minus. Ani grafika im nie podejdzie, ani strefa audio im nie podejdzie, grywalność do nich nie przemówi, więc jest to gra, która nie jest zła, jest dobra, jest świetna, ale celuje do bardzo, bardzo wąskiego grona odbiorców. I to jest niestety coś, na co musimy mocniej, mocniej spojrzeć. Jeżeli chodzi o wymagania sprzętowe, to Windows X P lub lepszy procesor S S E dwa, Instruction Set Support. Jeżeli chodzi o pamięć, to wszystko wykonane po dwa tysiące czwartym roku powinno działać. <laughs> Okej, interesująca koncepcja. Cokolwiek, co jest kompatybilne z DirectX dziewięć, Shader Model dwa zero, czyli wszystko, co zostało wyprodukowane po dwa tysiące czwartym roku, powinno dać radę. DirectX dziewięć zainstalowane i dwieście mega wolnej przestrzeni na dysku. W zalecanej konfiguracji widzicie, że jeżeli chodzi o system operacyjny, procesor, pamięć i kartę graficzną, to wszystko powyżej minimalnych jest jak najbardziej na tak. Jeżeli chodzi o język, to dźwięku nie ma, nie ma żadnych gadanych dialogów, są napisy i są one tylko w języku angielskim. Żeby było zabawniej, widzę, że nad tym tutaj pieczę trzyma Paramount Pictures, co oznacza, że drobne nawiązania do filmów z lat osiemdziesiątych może nie są przypadkowe i może to nie jest błędne skojarzenie z mojej strony. Macie chwilę bez mojego monologu?
I reasumując, tak jak powiedziałem, jest to gra dla bardzo, bardzo wąskiego grona odbiorców. Jeżeli coś was tutaj zaciekawiło, to będziecie się bawili pewnie świetnie. Jeżeli nie, to spokojnie możecie tylko odebrać tę grę używając taga kreatora WizzuEpic, bo wspieracie mnie w ten sposób i zapomnieć o jej istnieniu. Ja zagrałem na streamie wczorajszym, próbując jakby zakończyć streama na jakąś inną nutę niż zazwyczaj i mam wrażenie, że przestraszyłem was na śmierć bardzo niektórych. Zisekajowałem was, więc tego typu czasami kwiatki się pojawiają. Wizzu się spodziewa kolejnej darmówki, a dostaje do ogrania Duskers. Ja. I to tyle. Życzę wam miłego dnia, dobrego dzionka, świetnych, darmowych gierek do przygarnięcia. Miłego, do następnego i hej! Jeśli podoba ci się ta seria, to przy odbiorze bądź zakupie gry nie zapomnij wpisać taga kreatora WizzuEpic. A art prezentujący tę gierkę jest... Um, to totalnie mi się nie kojarzy z tą produkcją. W ogóle nic a nic!